Tylko swojemu Bogu, swojemu Ojcu, a tak naprawdę to Jezus jest pierwszy po Bogu. Ma najwyższą pozycję ze wszystkich innych stworzeń, z wyjątkiem oczywiście swojego Ojca. Jak pani otworzy list do Filipian, to tam jest o tym mowa.
Ale tu o powtórnym przyjściu Jezusa Chrystusa.
Tak, o paruzji, no.
Pierwszy list do Tymoteusza, piąty Tesaloniczan, pierwszy list do Tesaloniczan, 5 rozdział i pierwszy werset mówi: a o czasach i porach, bracia, nie ma potrzeby do was pisać.
Pierwszy do Tesaloniczan, tak, ale nie będziemy...
Sami bowiem dokładnie wiecie, iż dzień Chrystusowy przyjdzie jak złodziej w nocy. Gdy mówić będą pokój i bezpieczeństwo w religiach, wtedy przyjdzie na nich nagła zagłada, jak bóle na kobietę brzemienną i nie umkną.
Tak. Pani Ulu, to nie chodzi tylko o religię, to chodzi o cały świat. Kiedy ludzie ogłoszą w jakiejś formie, nie wiadomo w jakiej, pokój i bezpieczeństwo, wtedy przyjdzie na nich nagła zagłada. I to jest jeden z tych fragmentów Biblii, który mówi, że cały ten system, grzeszny i zły system rzeczy zostanie usunięty. I o to ludzie się modlą, tylko nie wiedzą, bo ludzie modlą się słowami przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Więc w tej chwili na ziemi nie dzieje się jeszcze wola Boża w pełnym tego słowa znaczeniu, ale będzie się działa i ta modlitwa w końcu zostanie wysłuchana właśnie po tym, jak zostanie ten system usunięty. I o tym mówił też Chrystus, kiedy go uczniowie zapytali o to.
Ale jak będzie usunięty? Jak wyobrażasz właśnie te usuwanie?
No, Armagedon, o którym jest mowa w Księdze Objawienia w rozdziale 16, to jest tak zwana wojna Boża. Wojna, w której Chrystus na czele wojsk anielskich zaatakuje istniejący, znaczy ludzie wystąpią tak naprawdę przeciwko Bogu i oni zostaną zniszczeni. Polecam, oj, to jest psisko paskudne.
A to się nie dzieje właśnie teraz, że teraz jest właśnie ten Armagedon.
Nie, jeszcze nie. Żyjemy.
Ja czuję właśnie, aby ten Armagedon był teraz właśnie, że ludzie przeciw Bogu działają.
Nie.
Wszyscy właśnie, którzy nie naśladują Chrystusa, powiązali się właśnie w te religie, różne społeczności i działają przeciwko Chrystusowi.
Nie, Pani Ulu, teraz żyjemy w okresie, o którym Jezus mówił w Ewangelii według Mateusza w 24 rozdziale. Jak pani otworzy 24 rozdział Ewangelii według Mateusza, tam Jezus mówił o swoim ponownym przyjściu. O swoim przyjściu. I uczniowie go o to pytali, po czym będą mogli poznać. 24 rozdział Mateusza, Jak pani przeczyta werset 3,
No ale Jezus Chrystus już do mnie przyszedł, Hebrajczyków 9:28, że On przychodzi do tych, którzy Go oczekują.
tak naprawdę to my musimy do Chrystusa przyjść.
No tak. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście
Obciążeni, tak. A my mamy do nie...
spracowani, a ja wam dam ukojenie.
Tak jest. Czyli mamy stać się Jego naśladowcami. To znaczy przyjdźcie do mnie wszyscy. Ale jak pani ma już 24 rozdział Mateusza, to proszę zwrócić uwagę, od trzeci werset proszę przeczytać.
Mhm. Tak. A gdy siedział na górze oliwnej, przystąpili do niego uczniowie na osobności, mówiąc:
Tak?
powiedz nam, kiedy się to stanie i jaki będzie znak Twego przyjścia i końca świata.
Proszę zwrócić uwagę, że jest tu mowa o końcu świata, tak?
No, koniec kłamstwa, koniec tego systemu rzeczy.
Oni go... Systemu rzeczy, tak jest. Oni go zapytali o to, co będzie znakiem, tak?
Tak.
Co będzie znakiem. I co? Jezus im odpowiedział. Proszę zobaczyć wersety. Jezus podał w odpowiedzi ten znak, na który miało się składać mnóstwo różnych wydarzeń. I proszę od 7 wersetu przeczytać.
Ale nie, może po kolei. A Jezus odpowiadając rzekł im: baczcie, żeby was kto nie zwiódł. Albowiem wielu przyjdzie w imieniu moim, czyli w imieniu Chrystusa, mówiąc, jam jest Chrystus, i wielu zwiodą.
Tak.
Czyli kto przychodzi w imieniu, podszywają się pod Chrystusa i zwodzą tych ludzi. Na przykład jest taki Artur Ceroński i ten drugi, co tam, Tomasz Dorożała właśnie, to oni właśnie, że w imię Chrystusa ja cię uzdrawiam, nogi wydłużają, dmuchają i oni się przewracają.
Wie pani, no tak. Na świecie jest takich osób więcej. Dobrze, na świecie jest takich osób więcej. I proszę czytać dalej. Jezus powiedział,
No i zwodzą tych ludzi, bo tam dużo ludzi przychodzi właśnie.
zwodzą, oczywiście, że tak. Proszę czytać dalej.
Potem usłyszycie o wojnach i wieści wojenne. Baczcie, abyście się nie trwożyli, bo musi się to stać, ale to jeszcze nie koniec.
Tak jest. I dalej.
Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu.
Czyli Jezus zapowiedział wojny. Tak? Co dalej?
No i wojny te są religijne, że religia przeciwko religii.
Nie. Znaczy tak. Znaczy z różnego powodu. Tak. Właściwie to religia jest zamieszana we wszystkie wojny, które wybuchały. Tu powiedziano, że naród powstanie przeciw narodowi, królestwo przeciw królestwu. Czyli chodziło o wojny między państwami, nie? Czytamy dalej.
Co jeszcze?
Ale to wszystko dopiero początek boleści.
Nie, siódmy pani jeszcze dokończy?
Aha. I tak, przeciwko królestwu i będzie głód i mór i miejscami trzęsienia ziemi.
Tak jest. Czyli zapowiadał w tym okresie, oprócz wojen, głód. To wszystko miało się dziać w tym samym okresie czasu, czy w pewnym odcinku czasowym. Ludzie żyjący w tym czasie wszystkie te znaki musieli, te elementy znaku musieli widzieć, żeby móc stwierdzić, że to jest właśnie ten znak. To jest bardzo charakterystyczny znak. Nie może zabraknąć żadnego z tych elementów, żeby można było powiedzieć, że to chodzi właśnie o ten znak, o którym Chrystus powiedział. I dalej, jak pani przeczytała, że to dopiero
Ale to wszystko dopiero początek boleści.
bardzo dobrze. No i tam Jezus mówi znowu o fałszywych prorokach. 12 werset mówi o wzroście bezprawia, czy bezprawie się rozmnoży, tak?
No a jak poznać fałszywych proroków? Po czym?
Pani Ulu, to kolejny temat. I jeszcze 14 werset mówi o pewnym elemencie, który miał być widoczny w tym okresie.
I będzie głoszona ta Ewangelia o Królestwie po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom i wtedy nadejdzie koniec.
Bardzo dobrze. Czyli miała być głoszona Ewangelia o Królestwie po całej ziemi, na świadectwo wszystkim narodom.
No ale o Królestwie Jezusa Chrystusa, nie o Królestwie Jehowy, jak... Bo Jehowa...
Pani Ulu, Królestwo Chrystusa jest dlatego Jego Królestwem, że zostało mu to dane przez Boga Najwyższego. W Biblii można mówić, królestwo, mówi się Królestwo Boże. To jest to samo królestwo, które pani nazywa Królestwem Chrystusa. W Biblii nazywa się je Królestwem Bożym, Królestwem Niebiańskim, albo jeszcze inne. Chodzi cały czas o ten jeden element. Królestwo to jest rząd Boży, który Bóg ustanowił i na czele tego królestwa jako króla ustanowił swojego Syna Jezusa Chrystusa. I Jezus, kiedy był na ziemi, to miał do wykonania różne zadania, które Bóg mu zlecił. Sam Jezus o tym mówił, że głosił dobrą nowinę, uzdrawiał i pokazywał swoją działalnością, czego dokona Królestwo Boże, kiedy już w pełni obejmie władzę nad ziemią, kiedy usunie wszystkie ludzkie rządy. A jeszcze jakby pani przeczytała z tego samego nieco dalej, bo tutaj cały ten 24 rozdział dalej jest właśnie o tym Czasie końca, to werset 21 i 22 mówi, jakie to będą trudne czasy.
Wtedy bowiem nastanie wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata, aż dotąd i nie będzie.
I 22.
Ucisk zakłamania, bo właśnie teraz cały świat jest zakłamany.
Pani Ulu, nie będzie to taki ucisk, to będzie ucisk fizyczny w sensie głód, wojny, trzęsienie ziemi, to wszystko się będzie nasilać i nastanie, dojdzie do takiego momentu, o który Jezus nazwał wielkim uciskiem. I jak wielki to jest ucisk, to 22 werset mówi.
A gdyby nie były skrócone owe dni, nie ocalałaby żadna istota, lecz ze względu na wybranych.
Tak.
A czy jesteś wybrany, bracie?
Nie.
Nie jesteś?
Ja nie jestem wybrany, nie.
Mhm.